Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Się, kiedy byłam dzieckiem i tak samo jakby nie miałam, nigdy nie dorastałam w środowisku, w którym tych pieniędzy brakowało i to też nie był jakiś główny temat rozmów, a jednak rola pieniędzy w takiej mowie domowej wywarła ogromny wpływ na mnie i przypominają mi się takie sytuacje strasznie dziwne z dzieciństwa, kiedy na przykład pamiętam, przewróciłam szklankę z sokiem
Mhm. Mhm.
i było mi tak przykro i ja przepraszałam moich rodziców, w ogóle brzmi, jakby to byli jacyś tyrani, w ogóle ich to w ogóle nie ruszyło, że ja wylałam ten sok.
Wiem, że nie, wiem, że nie.
A ja mówię, Boże, wylałam sok, przecież to są ciężko zarobione pieniądze rodziców. I to była jakaś taka moja własna gadka, którą sobie wkręciłam na wieki wieków.
Mhm.
I pamiętam drugą historię, kiedy byłam na koloniach chyba po trzeciej klasie podstawówki i wzięłam sobie jakieś drobne na, nie wiem, na lody.
Mhm.
I to było 7 złotych, pamiętam.
Mhm.
Pamiętam to.
Mhm. Ojej, no.
I ja pamiętam, że ja wróciłam do pokoju i nie było tej kasy w mojej kieszeni.
No.
Ja się popłakałam. Ja zadzwoniłam do mojej mamy z przeprosinami, że jak ja mogłam zgubić to 7 złotych, na które oni tak ciężko pracują. No słuchaj, przecież to jest totalna blokada.
Mhm. No i przekonanie, na pieniądze się ciężko pracuje.
Tak. I to jest na przykład właśnie jedna z rzeczy, która mi wyszła podczas mojej analizy relacji z pieniędzmi, właśnie, że na pieniądze trzeba ciężko pracować, że żeby mieć pieniądze, trzeba mieć wykształcenie wyższe, najlepiej z jak najbardziej prestiżowej uczelni i wyższego poziomu niż tylko na przykład studia magisterskie, już nie mówiąc o licencjacie. No i właśnie, żeby zarabiać, to trzeba harować dzień i noc, a i tak ta przyszłość jest niepewna. To była taka moja super gadka na temat pieniędzy, którą kiedy dostrzegłam, stwierdziłam, wow, Karolina, tu naprawdę jest z czym popracować, tak? Albo możemy myśleć sobie, że właśnie jak mówiłaś o tym, że wyobrażamy sobie, że mamy tę kwotę i od razu mamy ten sabotaż, od razu myślimy sobie, okej, to się nie wydarzy, bo jestem beztalenciem, bo jestem bardzo nieprzedsiębiorcza, bo nie umiem zarządzać